Czy Ciri po dodatkowych sesjach z Avallachem byłaby w stanie otworzyć bramę między światami, która umożliwiłaby wampirom powrót do swojego świata? Oczywiście kłębią mi się w głowie różne myśli, niepewności i opcje, ale myślę, że tak. Ciri dzierży niesamowicie potężną moc o w sumie nieskończonym potencjale odwiedzania dowolnych światów i czasów. Sęk w tym, że pozostaje kwestia świadomego operowania nią i tu może pojawić się problem, czy jest to do końca możliwe, aby zawsze być pewnym rezultatów. Ciekawe też, o ile pomocne, a wydawałoby się, że jest to istotne, może być wyczuwanie już takiego istniejącego, a zamkniętego przejścia.
Ta jaskinia, do której zostałem zepchnięty, tam była brama między światami?
Wciąż tam jest, w pewnym sensie, tylko zatrzaśnięta na cztery spusty. Żadne drzwi nie są zupełnie szczelne. Czuć przez nie zapachy, powiedzmy, a jak wieje przez próg, wlatują suche liście. Namacalny ślad tego, co po drugiej stronie.
Co jeszcze istotniejsze, musimy mówić tu o otwarciu faktycznego przejścia, a nie tylko zniknięciu samej Ciri i pojawieniu się jej w zupełnie innym świecie. Ale to również po latach nauki i zdobytej wiedzy oraz praktyki nie wydaje się niemożliwe. Przekreślona smugą księżycowego światła tafla jeziora zadrgała i zmarszczyła się pod uderzeniem wichury. Nocne powietrze nad taflą pękło jak pęka rozbity witraż. Z pęknięcia wychynął kary koń z jeźdźcem na grzbiecie. Czuła, jak mała czarodziejka drży. Trwały tak w uścisku czas jakiś, bez słowa. Potem obie odwróciły się ku temu miejscu, gdzie zniknęła brama światów. Czy elfy były sprawniejsze od ludzi pod względem fizycznym? Siła, refleks, kondycja. To jest trochę tak jak z naszymi ludzkimi rasami. Każda ma jakąś tam nieco większą predyspozycję. Oczywiście w niejednym aspekcie to równie dobrze może być mylne spostrzeżenie, ale nie o dociekanie tu prawdy w różnicach chodzi, tylko właśnie o takie powierzchowne porównanie na rzecz świata fantastyki. Jeśli nie czytaliście, to na pewno oglądaliście filmy. W uniwersum Tolkiena elfy, aby daleko nie szukać, na przykład Legolas, charakteryzują się niezwykłą zręcznością, co widać w pościgu krasnoludów uciekających w beczkach po rzece, czy w finałowej bitwie pod Minas Tirith, gdzie nasz elf atakuje olifanty. Jest zdecydowanie mobilniejszy i szybszy niż jego przyjaciel Gimli i podobnie, ale już mniej, przewyższa Aragorna. Czyli mamy tu oczywisty schemat elf, człowiek, krasnolud.
Podobnie sprawa ma się w świecie Forgotten Realms. Tam również elfy są prezentowane jako wyjątkowo zwinne i biegłe w walce istoty. Oczywiście w przypadku D and D to wszystko może się zdecydowanie bardziej rozmywać, ale chodzi tu już choćby o samą fizjonomię. No i pozostaje najważniejszy, najistotniejszy, niepodważalny chłopski rozum. Równie często mylny jak nieomylny, ale to już mało znaczące. Elfy mogą pochwalić się predyspozycją do lepszej zwinności, ale statystycznie to człowiek będzie silniejszy, choćby z racji większej szerokości w tak zwanych barach. Istotna jest tu po prostu kwestia samej anatomii. Niemniej uwzględniając to zagadnienie, owe różnice mogą występować, ale wcale nie muszą, uwzględniając kwestie indywidualne, jak to ile kto pracował czy ćwiczył, ale predyspozycje każda rasa ma różne. Jaką decyzję książkowy Geralt by podjął? Stanięcie po stronie Djikstry czy Vernona Roche'a i Talara, jeśli chodzi o zadanie Racja Stanu? Jeśli do momentu tego wydarzenia w życiu owego książkowego Geralta zachowalibyśmy przebieg wydarzeń z gier uwzględniający oczywiście fakt, że Geralt pomagał Ves, współpracował z Roche'em i tak dalej, to nie widzę w ogóle opcji, aby miał porzucić przyjaciół. Jasne, powiecie, że opcje zawsze jakieś są, ale już nie bawmy się zanadto w co by było gdyby, bo to generuje nam nieskończone wręcz warianty. Osobiście uważam, bo nie mogę tu odpowiadać za samego Białego Wilka, że stanąłby po stronie wolnej Temerii, to znaczy Talara i Roche'a, nie w imię szczytnego celu niepodległościowego. Prędzej książkowy Geralt wolałby w ogóle się w to nie mieszać, a skończyłoby się jak zawsze, ale ze względu właśnie na ludzi z jakichś powodów mu bliskich. O jakim serialu z uniwersum marzysz? A, o dobrym serialu. A jeśli miałbym rozwinąć i nieco sprecyzować, to fajnie byłoby, aby był w formie animowanej, z naprawdę porządną grafiką charakterystyczną, ciekawą jak w przypadku Arcane. A w kontekście samej historii to gdybym ja trzymał pieczę nad tego typu projektem, to zrobiłbym to po bożemu, czyli coś na wzór antologii z opowiadań. Każdy odcinek poświęcony byłby jednemu opowiadaniu, które to odcinki jedynie subtelnie by się zazębiały i łączyły. Na razie to by wystarczyło. Co gdyby Geralt spotkał po odzyskaniu pamięci Roba, tego chłopaka, co pchnął go widłami w Rivii? Zakładając, że w przypadku odzyskania pamięci mówimy tutaj o wydarzeniach z gier, które działały się po tych książkowych, to myślę, że po prostu by go oszczędził. Darował mu, być może wybaczył. Jakby tego nie nazwać, efekt byłby ten sam. Chłopak przeżyłby to spotkanie. Zresztą nawet gdyby to zdarzenie miało miejsce jakimś cudem tuż po wydarzeniach z książek, to efekt wydaje mi się byłby podobny z racji na spełnienie się Geralta, odzyskanie tego, na czym zależało mu najbardziej.
Mowa oczywiście o Yennefer i Ciri. Jasne, Ciri odeszła, ale już jak najbardziej tymczasowo bezpieczna. Usłyszelibyśmy zapewne z ust Geralta jakiś tekst o ludzkim życiu, tym, że przeszłość nie ma już znaczenia, a nasi zainteresowani ruszyliby w swoją drogę. Podobnie jak my w tym momencie. Także dziękuję za oglądanie i zapraszam ponownie. Pozdrawiam i do usłyszenia w kolejnych materiałach na moim kanale.